Emocje są pochodną stanu ciała. Na tej tezie ja oparłam parę lat temu swoje podejście w coachingu i w moich doświadczeniach, w moich obserwacjach ona się po prostu e, jakoś tak bardzo mocno potwierdziła. Więc dlatego chciałabym się z Wami w tym momencie podzielić swoimi obserwacjami i swoim podejściem. E, Zasada ta działa w dwóch kierunkach. Nie jest to zasada większości Was obca, bo jak pracujecie z ludźmi, jak macie doświadczenie terapeutyczne, jesteście psychologami, to wiecie, że tak po prostu jest, tak? To nie jest tylko mój pomysł. Ja tylko chcę powiedzieć, że ja w coachingu, w coachingu to wszystko zaczęłam wykorzystywać. Żeby zrozumieć, o czym mówię. Jeżeli mamy osobę w stanie depresji, tak? Obniżony nastrój prowadzi do tego, że nie ma siły się sobą zajmować. To daje w konsekwencji zaniedbanie odżywiania, zaniechanie aktywności fizycznej, ruchu. Dalej, jeżeli, jeżeli ten stan dłużej trwa, pojawia się stan niedożywienia, który napędza stan depresji i zaczyna nam się tworzyć zamknięte koło. I naprawdę potrafi do bardzo głębokich deformacji dojść psychofizycznych. I teraz z jednej strony przerywamy ten ciąg poprzez skuteczną terapię, tak? Która łączy pracę nad myślami, nad emocjami człowieka, ale także powinna wejść w obszar fizyczności, czyli zająć się zdrowiem fizycznym i zwiększeniem aktywności człowieka. Tu chcę się z Wami podzielić takim case'em, który je, jeden z takich ciekawszych, że tak powiem, w mojej praktyce, gdzie jako coach pracowałam z osobą, która miała tendencje depresyjne, tak? To znaczy zdarzało się, że już przyjęła sobie plan działania, już cała zmotywowana, już będzie pracować, po czym przychodzi do kolejnego spotkania, to się nie udało, to nie wyszło, na to nie było siły. Po chyba drugim spotkaniu ja zapytałam po raz drugi, czy na pewno ta osoba nie ma przypadku depresji, czy nie leczy się. No i wtedy się okazało, już po drugiej sesji, to już ja byłam coach, prawda, z, z minimum zaufania, więc można było mi powiedzieć, że faktycznie taka sytuacja gdzieś w tle była, tak, przy rozpoczynaniu coachingu. Natomiast co się stało ciekawe, jak ja, jak ja z tą osobą zaczęłam pracować, poznałam ją głębiej, jej styl życia, jakie ma problemy, to po prostu przy moim podejściu do człowieka jako do całości zobaczyłam, ale słuchajcie, to po prostu aż, aż mnie, pamiętam, wbiło w krzesło, jak ja to sobie uświadomiłam, że przecież ta osoba prawie nic nie je.
Uwierzcie mi, prawie nic nie je. I ten stan trwa trzy lata. Weźcie, spróbujcie zdrowemu człowiekowi dawać byle co, co nie ma żadnej wartości, raz czy tam dwa razy dziennie schudnąć, zagłodzicie, ten człowiek się rozchoruje, po prostu nie ma innej opcji. No może nie po trzech latach, po czterech, jak będzie taki bardzo silny. I słuchajcie, ja wprowadziłam do pracy coachingowej również pracę nad dietą. Ponieważ mam te umiejętności, więc opracowałam program dietetyczny również pod kątem depresji, skonsultowałam jeszcze z lekarzem, yy, wprowadziłam to, wprowadziłam szkołę gotowania. Człowiek dostał zadania związane z uczeniem się gotowania samemu sobie, bo był samotny i musiał sam sobie gotować. I słuchajcie, to były pierwsze kroki, kiedy on zaczął się aktywizować. No bo musiał gotować. Więc mnóstwo przepisów, uczył się zapachów, wszystkiego i właśnie niedawno usłyszałam od niego, że on właściwie dopiero teraz poczuł, że istnieją zapachy, że jedzeniem można się cieszyć, że to jest smaczne i że on się w ogóle jemu zaczyna chcieć żyć, że, że on ma, zaczyna mieć jakieś plany. Ja nie twierdzę, że to jest wszystko, bo też poprosiłam, żeby jakoś kontynuował terapię i tak dalej. Ja uważam, że suma tych czynników pracuje. A mówię o tym przypadku po to, żeby wam pokazać, jak ważna jest taka komplementarna, pełna praca z człowiekiem, że to naprawdę może zaskakujący czasem przynieść efekt.